O, za ile wchodzimy? Za ile? Okej, jeszcze chwila. Co ty, k***a, Moniczka z Papadensu, k***a, jesteś? Co ty? Przynosisz mi zimną kawę, stare notatki. Ty myślisz, że ja nogi na fortunie wygrałem? Nie mam co robić w życiu, tylko załatwiać takie rzeczy sam? Po co przyszłaś na ten staż? Zbijać bąki, wziąć podpis i iść dalej na zaliczenie? <laughs> Co ty? Kurwa, już biorę kajecik, już cię...
Ale ja już nie mam many!
Jeszcze raz witam wszystkich bardzo serdecznie i chciałbym rozpocząć dzisiejsze informacje od bardzo ważnego komunikatu, który nadesłał nam jeden z poszkodowanych. Ten oto pan, ten oto wizerunek tego pana jest poszukiwany listem tibijskim gończym, ponieważ zabrał loot baga z Ghostlandu, 10 bagów mac, 10 bagów brass helmetów i 3 bagi Viking Hill helmetów. Jeżeli gdziekolwiek widzieliście tego pana, proszę niezwłocznie poinformować nas na naszą skrzynkę mailową lub w informacji na dole w komentarzach. Każda informacja będzie bardzo cenna, każda wskazówka będzie na wagę złota, a dla człowieka, który znajdzie, przepraszam bardzo, odnajdzie naszego poszukiwanego, nagroda pieniężna w wysokości 1 GP.
Ale ja już nie mam many!
Na początku maja, po majówce wypoczniecie, będziecie wypoczęci, bateryjki naładowane, <laughs> nic, tylko dupcyć, dupcyć, jeszcze raz dupcyć expando, podwójny exp, podwójny skill, wiecie o co chodzi, zbijacie staminę, klepiecie ją do zera, potem na 8 godzin idziecie trenować swoje postacie. Jak widzimy na tibijskim kalendarzu, w te oto dni mamy event tibijski, podwójny exp, podwójny skill, także panowie, miecze do ręki, włócznie w dłoń, magiczne rózgi, między nogi i lecimy, panowie, lecimy. <laughs> Tak jest.
Ale ja już nie mam many!
I na sam koniec naszych tibijskich wiadomości chciałbym pokazać wam bardzo ciekawy materiał, który nadesłał nam jeden z naszych tibijskich widzów. Pewna streamerka prawdopodobnie z Brazylii, pewna Latinoamericana, you know what I mean, bro. <laughs> You know what I mean, bro.
Postanowiła skomplementować nas Polaków i puściła bardzo ciekawą i bardzo soczystą wiązankę. Zobaczmy sami. <laughs>
Ale, ale łelka, kiełbasa.
Także panowie, wiecie, o co chodzi. Sprawdzajcie, sprawdzajcie, czy tam jeszcze niejednego skomplementowała. Może was również skomplementowała. Powiem wam, no te latino to takie miłe kobiety, miłe kobiety. Tym bardzo optymistycznym i bardzo miłym akcentem chciałbym zakończyć dzisiejsze tibijskie wiadomości. Informacje pełne emocji, informacje pełne kontrowersji. To jest to, o co tu chodzi. Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia. Widzimy się w następnych informacjach. Bez odbioru.
Ale ja już nie mam many!